Dzień dobry Państwu. Chciałbym pokazać właśnie tutaj widoczne kłącza batata, które zostały wyhodowane w Polsce. Jest to roślina, która pochodzi z Ameryki Południowej. Jest znane bardzo dużo odmian batata. Jest to taki słodki ziemniak, jak to określają, witamina B6, A i E. I jest inny smak, po prostu ciekawa taka właśnie odmiana w diecie. Tak wygląda w przekroju właśnie ten batat. Można go gotować właśnie ze skórką. Różne są jakieś jego, prawda, w ziemi takie ma jakieś korzenie. Można też go robić z niego kremy. Doskonale komponuje się z tym czymś, co tu widzimy, czyli papryczką chili, prawda. Ewentualnie może dostać ostrej moniki, jak ktoś lubi, prawda. Batat jest ciekawą odmianą właśnie ziemniaka. Tutaj mam michunkę. Jest ona w takich właśnie jakichś fajnych, jak to nazywam, pojemniczkach. I tak właśnie wygląda. Można to zjeść, za chwilę to zrobię. Bardzo dobra. Usuwa komórki rakowe, stany zapalne leczy. A tu chciałem pokazać jeszcze kłącze imbiru wyhodowane w naszym tunelu. Takie ma właśnie liście jak palma. I tak właśnie z korzenia właśnie imbiru wypuszcza właśnie kłącze i można to wyhodować. Imbir ma wiele zastosowań zdrowotnych, między innymi na bóle menstruacyjne, na stany zapalne, na przeziębienia, na trawienie. No chyba na wszystko się nadaje. Zaraz spróbuję, jak taki imbir smakuje. Jestem trochę lekko przeziębiony. Ciekawe, co się będzie działo, jak go spożyję. Tak wygląda po przekrojeniu imbir. Ciekawe, czy jest dobry. Ostry smak. Dość ostry smak. Nie radzę tego jeść za bardzo. Bez jakichś potraw. Lepiej go dodać do czegoś. Ma działanie przeciwzapalne. Silne działanie przeciwzapalne. Także tak wygląda imbir. Można go wyhodować samemu albo kupić w sklepie. Spożywa się go na świeżo, ale też i można spożywać go w formie suszonej.
Wiele nasion ma ukryte właściwości lecznicze. Dlatego ja zbieram wszystko, co się da. Na przykład tutaj mam w tej łubianeczce słonecznik, prawda? Wysypałem go, ususzyłem troszeczkę. Nasiona przeważnie suszę na parapetach. Rozkładam na parapecie tak luźno i one sobie tak schną. Potem jak słoneczko jest, to świetnie się wysychają. Można je potem spożywać albo przechowywać. A w każdym nasieniu jest ukryta jakiś szyfr, kod genetyczny, jakaś tajemnica. Czemu ono daje taki właśnie efekt postaci rośliny, jak na przykład ten imbir albo ten batat. Więc one muszą mieć, tak ja myślę, wiele właściwości zdrowotnych, wiele minerałów, wiele rzeczy, które nigdzie nie kupimy w żadnej aptece. Warto takie nasiona spożywać. Jeszcze wyciągnę jedną michunkę. O, właśnie tak się wyciąga, fajnie zapakowane są, nie? Tak jakby mają swoje takie zapakowanie i zjem po tym imbirze, bo normalnie strasznie przeszkadza mi w usta ten imbir. No co innego, michunka złagodziła smak tego strasznego, strasznie mocnego imbiru. No i zapach ma też fajny imbir. Szkoda przecież, że tą drogą nie można przekazać zapachów, tylko jakieś tam, prawda, obrazy. No, papryczka chili. Też to czasami zjadam. Ksantecyina chyba zawiera i inne rzeczy. Bardzo ostra. Ale nie tak ostra jak to. To jest mocarz wszystkich papryczek. Chodzi o moc. Najlepiej to pociąć nożem. Potem to ma większą ilość tych papryczek właśnie. Tak, tyle tego narosło. Gdzieś na desce jakieś pociąć. Potem to wszystko włożyć do oliwy z oliwek. Zakręcić na tydzień, przecedzić i potem jest ta moc tej papryki schowana w oliwie z oliwek i można dawać do zup, do innych rzeczy, prawda? Zachęcam do korzystania z tych darów jesieni, które właśnie tak Pan Bóg obficie nam daje w tym sezonie właśnie jesiennym. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.